Jeszcze w tym roku mają ruszyć kolejne prace remontowe przy regulacji potoku Tarnawka.
To jest bardzo ważna inwestycja, ponieważ od kilku lat regularnie Dolnośląski Zarząd Melioracji Urządzeń Wodnych we Wrocławiu, oddział Świdnicy, konserwuje ten potok. Tutaj mieliśmy bardzo dużą inwestycję przez ostatnie 2 lata na terenie Bukowa i Imbramowic, która kosztowała kilkanaście milionów. W międzyczasie robiono też konserwację innych odcinków i na dzień dzisiejszy praktycznie cały potok na terenie gminy Żarów jest utrzymany w dobrym stanie.
Choć przez ostatnie 2 lata odcinek ten na terenie Bukowa, Imbramowic i pobliskiej wsi Dzikowa był gruntownie przebudowany i dziś potok utrzymany jest w bardzo dobrym stanie, nadal pozostają takie miejsca, które wymagają gruntownej konserwacji.
Pozostały dwa takie odcinki. Od Imbramowic, od zakończenia inwestycji w kierunku Mrowin, gdzieś tam mniej więcej do torów i tu od Mrowin w kierunku na Kalno do Bożanowa. To są takie odcinki, które są jeszcze niezrobione i użytkownicy tych pól narzekają na stan tego potoku.
Będzie to kolejny etap jednej z najważniejszych i długo wyczekiwanych inwestycji w gminie Żarów.
10% rowów w gminie co roku odnawiamy. Jak tak dalej pójdzie, to jeszcze parę lat i będziemy mieli w dobrym stanie rowy na terenie naszej gminy.
Całe przedsięwzięcie zostanie sfinansowane z budżetu samorządu województwa dolnośląskiego, który na to zadanie przeznaczył 300 tysięcy złotych. Pozytywna decyzja o przyznaniu dodatkowych środków finansowych na regulację potoku Tarnawka jest w dużej mierze odpowiedzią na wspólny apel przedstawicieli Żarowskiej Spółki Wodnej i burmistrza Leszka Michalaka. Choć nie bez znaczenia jest również wsparcie i pomoc ze strony parlamentarzystów, posłanki Izabeli Katarzyny Mrzygłockiej i senatora Wiesława Kiliana.